I tutaj widzicie moje całe podwórko mamy zapadane. Zapadane całe podwórko. Niedługo jest zima, ale do zimy musimy dać aż tysiąc dwieście lajków. Dawajcie teraz subskrypcję. Patrzcie, jak wygląda u mnie podwórko. Po prostu nie wiem. Jakieś wczoraj mnie zaskoczyła jakaś zima. I dzisiaj tak wygląda cały, cały, cały właśnie ten, e, ten, ten, podwórko moje. I pewnie już tak samo jest w Europie. W Turcji, w Grecji, w Hiszpanii, w Portugalii nie ma tak. Pewnie. Tak w całej Europie nie ma oprócz Turcji, Hiszpanii, Grecji, Portugalii i, Szwaj- i tego, i Szwajcarii. Nie ma tak w ogóle. W Austrii to jest najwięcej po prostu takiego śniegu na dzisiaj. No bo tam są góry różne takie, wiecie jak to się nazywa, takie różne, wiecie, różne góry i tam jeszcze jedna śnieżyca mówi w telewizji, że spadła, ale u nas na szczęście tak nie ma, więc no widzicie, jak u mnie zapadło podwórko. Ławki się można, bo tyle wygląda o tak, cała zaśnieżona. Niestety tak i chcemy, żeby tak doszło do świąt Bożego Narodzenia. W marcu będzie pewnie inaczej. Pewnie zima będzie inaczej, no bo wiecie, tak w zimie będzie inaczej, wiecie dlaczego, no bo mm, pewnie będzie więcej śniegu, coś tam, jakieś, wiecie, bo ja nie z telewizji. O Jezus, babcia, coś jest tak. Ja myślałam, że... No i widzicie, jak wygląda to wszystko. To pa! Do następnego filmika.